Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za Waszą obecność, za przygotowanie tego kongresu. Doskonale zdajemy sobie sprawę, w jakiej sytuacji dzisiaj znajduje się Rzeczpospolita. Wiemy, że od półtora roku trójka z naszych sąsiadów jest w stanie wojny. Rosja jako agresor, Ukraina jako ofiara agresora, Białoruś jako faktyczna kolonia agresora. W tej sytuacji bezprecedensowej w ostatnich latach polskiej historii nie można nie stwierdzić i nie można nie skonstatować, że bezpieczeństwo powinno być absolutnym priorytetem każdego polskiego rządu. Bez takiego myślenia, bez takiego ustawienia spraw nic w Polsce nie pójdzie tak, jak powinno pójść. I w tej sytuacji trzeba powiedzieć, bo jesteśmy tu dla zmiany. Jesteśmy tu dlatego, że mamy poczucie, że z tym bezpieczeństwem Polski nie wszystko jest tak, jak być powinno. W tej sytuacji szczególnie karygodne i szczególnie wymagające zmiany jest to, co obserwujemy dzisiaj, gdy wojsko, gdy służby państwowe, wszyscy ci żołnierze, funkcjonariusze noszący na czapkach i furażerkach polskiego orła wykorzystywani są do partyjnych celów, do partyjnej propagandy. Wojsko, funkcjonariusze służb państwowych traktowani są jak mobilna dekoracja dla partyjnych bonzów. I nie ma dla nich znaczenia, czy będzie wiązało się to z ryzykowaniem nie tylko honoru polskiego żołnierza i funkcjonariusza, ale nawet mogło się tak przecież zdarzyć na jednym z ostatnich pikników z udziałem funkcjonariuszy policji. Może się też wiązać z utratą ludzkiego życia. Nasz program dotyczący bezpieczeństwa państwa wychodzi z troski o kraj i dobro wspólne, nie o interes tej czy innej partii. Został przygotowany z udziałem najwybitniejszych ekspertów, specjalistów od obronności, którzy przez wiele lat zajmowali się tym tematem nie tylko teoretycznie, ale ludźmi, którzy, jak to się mówi, czasami nie unikali wąchania prochu. Mam tu na myśli choćby osoby takie jak wspomniany generał Mirosław Różański, o którym mogę to powiedzieć, bo jak wiecie, pochodzę z wojskowej rodziny, czy mam wojskową rodzinę. Wszyscy żołnierze, z którymi rozmawiałem, zawsze powtarzali: można się z Różańskim zgadzać, można się nie zgadzać, ale to jest wspaniały dowódca.
O to dzisiaj, proszę Państwa, chodzi, żeby polska armia miała wspaniałych dowódców. Takich dowódców, za którymi żołnierz nie będzie się wahał iść w ogień. Nie będzie się wahał iść nawet w największe trudności, bo będzie wiedział, że nie kieruje nimi żaden partyjny interes, żadna przedwyborcza gra, a tylko i wyłącznie dobro i odpowiedzialność za Rzeczpospolitą. Takiej armii nam potrzeba, takich sił zbrojnych, takiego myślenia o bezpieczeństwie. Ta siła, którą chcemy budować, ona ma zawsze służyć pokojowi, a nie wojnie, obronie, a nie atakowi, dobrobytowi, a nie niszczeniu. Po to dziś buduje się każdy zbrojny, wojskowy potencjał. Ona ma służyć dobrobytowi i bezpieczeństwu obywateli, a nie fantasmagoriom władzy. Bezpieczeństwo, jak wszyscy dobrze wiemy, to nie tylko strefa militarna. Rosja cały czas próbuje ingerować w to, co się w Polsce dzieje i będzie ingerować dalej. Przez manipulacje psychologiczne, przez różnego rodzaju hakerskie, dezinformacyjne ataki, przez prowokacje na granicy. To ma miejsce i będzie miało miejsce. Rosja chce, by Polska była słaba, by panował w niej polityczny chaos, byśmy się tak znienawidzili wewnętrznie, żebyśmy nie byli w stanie wspólnie stanąć do obrony, żebyśmy nie byli w stanie efektywnie budować naszego bezpieczeństwa zewnętrznego, bo tak będziemy skłóceni wewnątrz. To jedno z drugim ściśle się widzi. Skłócony wewnątrz naród nie zbuduje zewnętrznego bezpieczeństwa. To, do czego wzywa dzisiaj Trzecia Droga, solidarnie, Polska 2050 i Polskie Stronnictwo Ludowe, to zakończenie tej domowej polsko-polskiej wojny. Bo od tego zależy dziś nasze bezpieczeństwo. Polska rozrywana sporami partyjnymi, Polska dzielona na Polskę tego i Polskę tamtego, to Polska słaba. A my dziś jak nigdy w ciągu ostatnich dziesięcioleci potrzebujemy Polski mocnej. Polski, która przeciwstawi się złu, która będzie fortecą nie do zdobycia. Mówimy często, że każdy dom, każdy próg, każde gospodarstwo, każdy zakład pracy będzie nam tą redutą, na której będziemy bronić naszej niepodległości, naszej wolności. Jak będzie trzeba, to tak będzie. Ale kochani, żyjemy w XXI wieku. Ten XXI wiek wymaga od nas, byśmy stworzyli takie siły zbrojne, które będą w stanie unieszkodliwić przeciwnika i jego zamiary, zanim osiągnie nasz próg, a nie kiedy już go przekroczy.
Dziś dowiecie się, usłyszycie o konkretnych pomysłach, o konkretnych planach, które my, Trzecia Droga, Polska 2050 i PSL kładziemy na stole po to, żeby polskie bezpieczeństwo wzmocnić. W tej realnej sytuacji, w której dziś się znajdujemy. Po pierwsze, zaproponujemy odpolitycznienie armii. Tak jak często ja powtarzam, bo to rzecz szalenie mi bliska, że należy rozdzielić państwo od kościoła. Tak samo należy oddzielić, rozdzielić mundur od partii. I to się wreszcie musi stać faktem. Trzeba oddać zarządzanie siłami zbrojnymi kompetentnym dowódcom, kompetentnym wojskowym, utrzymać cywilną kontrolę nad armią, ale nie dopuszczać do sytuacji, w której wiceminister czy minister armią de facto dowodzi. To nie może mieć miejsca. To pomieszanie porządków. Awanse muszą być konsekwencją polityki kadrowej, tak jak się to dzieje w innych państwach NATO, a nie uznaniowego widzimisię. Wojska Obrony Terytorialnej, ja wołam o to i wy pewnie też od wielu lat, powinny wreszcie wrócić do normalnej struktury dowodzenia, a nie być prywatnym wojskiem ministra obrony narodowej. Ci ludzie na to nie zasługują. Ja mam wielki szacunek do żołnierzy WOT-u. To są ludzie, którzy naprawdę dużo z siebie dają i powodowani są czystymi pobudkami. Tym bardziej musimy o nich zadbać. Tym bardziej muszą stać się prawdziwym wojskiem w prawdziwym wojsku i w prawdziwych strukturach dowodzenia. Kolejna rzecz to potencjał polskich sił zbrojnych. Ten potencjał dzisiaj w wydaniu pana Błaszczaka i też innych budowany jest często od góry. Stworzymy nowe dowództwa, zrobimy nowe dywizje. To trzeba budować od dołu. Ten polski potencjał obronny, on się musi budować poprzez bataliony. Takie pododdziały jak bataliony w piechocie, w artylerii, dywizjony, w lotnictwie eskadry. To od dołu muszą budować się silnie korzenie silnych polskich sił zbrojnych, a nie kolejne dowództwa, a nie kolejne czapki, które będziemy nakładać, przesuwając jeden czołg stąd w inne miejsce, a inny rodzaj uzbrojenia stąd w jeszcze jakiś inny zakątek Polski. To pozorne ruchy, a my dziś potrzebujemy realnego wzmocnienia naszego potencjału. Jak będą silne bataliony, dywizjony, eskadry, to będzie silne polskie wojsko. Kolejna rzecz, o której chcę powiedzieć, no to jeszcze powinienem wspomnieć też o tym, o czym już było mówione. Polskie wojsko na każdym szczeblu. A specjalną rolę powinny tutaj odgrywać służby wojskowe. Specjalną rolę powinniśmy i specjalną uwagę poświęcić cyberkompetencjom.
Bo doskonale wiecie, że dzisiaj przy tak rozchwianym społeczeństwie i tak silnej ingerencji z zewnątrz, skoro Rosjanie ingerowali w amerykańskie wybory, w największej demokracji świata, to nie miejcie złudzeń, jakie mają zamiary w stosunku do polskich. Przy tak rozchwianym społeczeństwie mnóstwo złych rzeczy można zrobić przez internet, przez serwisy społecznościowe, manipulując społecznymi nastrojami. I my musimy być na to gotowi. I służby wojskowe, zamiast latać z ministrem z pilarkami, żeby otwierać eksperckie centra wywiadu NATO w Warszawie, powinny na tym się dzisiaj skupić, nie na tropieniu przeciwników politycznych PiSu, tylko na tym, jak zabezpieczyć nas przed tym, czego dziś może nawet nie widzimy, nie jesteśmy świadomi, a już stoi u naszych drzwi. Od tego jest SKW, od tego jest Agencja Wywiadu, od tego są inne służby, żebyśmy my czuli się bezpiecznie, a nie Kaczyński ze swoimi kolegami. Ostatnia rzecz. Nie będzie silnej Polski, bezpiecznej Polski, bez silnego polskiego przemysłu obronnego. Nie może być tak, że na procesie modernizacji polskiego wojska, który jest niezbędny i nie mamy co do tego wątpliwości, zarabiają prawie wyłącznie rządy innych krajów. Stanów Zjednoczonych, przy całym wielkim szacunku dla naszego wspaniałego sojusznika, czy Korei. To też kwestia naszego bezpieczeństwa. Jeżeli gdzieś na świecie, albo na przykład w teatrze azjatyckim, albo w innym miejscu, wybuchnie konflikt zbrojny, jak wtedy będziemy wozili stamtąd amunicję, części i serwis do tego wszystkiego, co kupujemy dzisiaj do Polski? Polski przemysł obronny powinien być obecny w każdym zamówieniu. W każdym zamówieniu, które dzisiaj przygotowuje Rzeczpospolita. To zysk dla polskiej gospodarki, to impuls dla polskiej myśli technologicznej, bo wszędzie tam, gdzie rozwija się wojsko, rozwija się też myśl technologiczna, uczelnie. To jest wszystko ekosystem, który dzisiaj musimy Polsce zwrócić. Polski przemysł obronny za naszych rządów będzie beneficjentem, a nie ofiarą zmian w polskim uzbrojeniu, w polskich siłach zbrojnych. W przypadku zakupu uzbrojenia za granicą absolutnym wymogiem, który będziemy stawiać, jest to, żeby polski przemysł obronny uczestniczył w produkcji amunicji, osprzętu i serwisu, który będzie konieczny tym środkom, które będziemy pozyskiwać. Drodzy Państwo, o szczegółach więcej tego programu, naszego programu Trzeciej Drogi, będą mówili pozostali prelegenci. Ja, zapraszając na scenę mojego kolegę, koalicjanta Władysława Kosiniaka-Kamysza, chcę tylko zobowiązać się w moim, ale wiem też, że pewnie i w jego imieniu, że my, pokolenie ojców, dla którego najważniejsze jest troska o bezpieczną Polskę i ich dzieci, Pokolenie, które jest bogate już, czy bogatsze w tragiczny sposób o doświadczenie Ukrainy, o rozmowy z ukraińskimi rodzinami, które zostały zaatakowane w tak bestialski sposób. Nie wmieściło nam się to w głowie. Przez rosyjskiego agresora. My mamy pełną świadomość odpowiedzialności, która spoczywa dzisiaj na naszych barkach. I wiemy, że każda minuta naszego cennego czasu i każda złotówka z naszego wspólnego polskiego budżetu musi być wydana optymalnie, żeby zapewnić bezpieczeństwo nam wszystkim. Stworzymy Polskę, w której bezpiecznie czuć się będzie wyborca każdej demokratycznej partii politycznej i również tych, z którymi się nie zgadzamy. Będą czuć się bezpiecznie i wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, i Platformy Obywatelskiej, i Polski 2050, i PSL-u, i Lewicy, i wszystkich tych, którzy realnie chcą dzisiaj Polski bezpiecznej. Bo tylko jeżeli zapewnimy to minimum, jakim jest bezpieczeństwo, wtedy będziemy mogli mówić o demokracji. Wtedy będziemy mogli zastanawiać się nad programem gospodarczym. Wtedy będziemy planowali sensowne usługi publiczne. Wtedy wszystko inne będzie miało swój cel i swój sens. Jeżeli bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu, wszystko jest na swoim miejscu. Taką Polskę wam obiecujemy. Bezpieczną dla każdego. Bezpieczny dom dla każdej Polki i każdego Polaka. Bardzo wam dziękuję.